Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, kiedy tydzień po tygodniu opowiadam Wam o tym, jak się czuję w mojej ciąży, w mojej drugiej ciąży. W tym tygodniu dziecko ma około 6 do 8 cm. W tym tygodniu też byłam na wizycie u pani doktor innej niż aktualnie chodzę, na badaniach prenatalnych. Na badaniach prenatalnych wyszło tak jakby wszystko w porządku z USG. Poczekamy jeszcze na test PAPA, żeby zobaczyć, czy na pewno wszystko jest w porządku, więc w przyszłym tygodniu powinnam się dowiedzieć, jak wyszły wyniki. W tym tygodniu, cały czas powtarzam, w tym tygodniu na badaniach prenatalnych pani doktor wszystko bardzo dokładnie sprawdziła, potwierdziła płeć męską na 90%. I też poprosiłam panią doktor o sprawdzenie mojej blizny po cesarskim cięciu, bo zaczął mnie boleć brzuch. Oczywiście jest wszystko w porządku, pani doktor powiedziała, że to tylko przez rosnący brzuszek, przez macicę, wszystko się napina, rozrasta i dlatego mogę czuć ból, ale nic nie jest niepokojącego, nic się złego nie dzieje, więc muszę to po prostu jakoś przetrwać. Miałam też ogromną ochotę na tatara. Nie wyobrażacie sobie, jak można czegoś bardzo pragnieć, kiedy nie możesz tego dostać. Po prostu za tatara miałam ochotę Maxa czasami udusić <laughs> i jak mi opowiadał, że idzie zjeść tatara przed pracą, myślałam, że po prostu nie wytrzymam i wyjdę z siebie. Naprawdę tak bardzo ciągnie mnie do surowego mięsa. Pani doktor zabroniła, powiedziała, że to jest zbyt duże ryzyko, ja też nie chcę ryzykować, dlatego wytrzymam do końca ciąży i nie zjem tatara, aczkolwiek naprawdę gdybym dostała tylko zielone światło, to pobiegłabym po prostu i pół kilo naraz mogłabym zjeść spokojnie. Sprawdzę, co tutaj jeszcze sobie zapisałam. W tym tygodniu poczułam pierwsze ruchy dzidziusia. Takie delikatne łaskotki, coś innego niż takie burczenie w brzuszku, a takie już delikatne smyrnięcie. Więc tak, coś takiego czułam. Słyszałam też bicie serduszka przez detektor tętna płodu, więc bardzo fajnie. Używam go bardzo często i sprawdzam, czy jest wszystko w porządku, więc cieszę się, że udaje mi się zawsze namierzyć dzidziusia. W tym tygodniu też bardzo często jadłam, bardzo małe porcje, ale często, bo cały czas byłam tak jakby głodna, więc musiałam co chwilę coś gdzieś jeść, skubać i tak, i to był taki mój objaw ciążowy, że cały czas byłam głodna w tym tygodniu. Tak naprawdę nic więcej takiego się nie wydarzyło. Czytam tutaj z mojej listy, czy o czymś zapomniałam, ale raczej nie, bo ja sobie na karteczce zawsze w tygodniu piszę, co chciałabym akurat Wam powiedzieć, co akurat zauważę u siebie w moim tygodniu innego niż w poprzednim, więc sobie zapisuję, ale w tym tygodniu nic szczególnego się nie zmieniło. Tak jak mówię, 13 tydzień to już drugi trymestr, Mdłości odeszły, więc ja się bardzo cieszę i teraz mogę cieszyć się urokami ciąży, kiedy brzuszek jeszcze nie jest super duży, jeszcze jest mi tak jakby lżej, mogę coś porobić, być aktywna, więc bardzo się mi podoba ten okres. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli takie filmiki Wam się podobają, koniecznie zostawcie mi łapkę w górę, napiszcie coś w komentarzu. Widzę, że te filmy się dobrze przyjęły, że lubicie oglądać tydzień po tygodniu, co się u nas dzieje. Więc ja nie przedłużam i do zobaczenia już w kolejnym 14. tygodniu mojej ciąży. Buziaki, pa!